Święty Jan Bosco, opiekun dzieci i młodzieży, założyciel Salezjanów.
Jest wielu świętych o imieniu Jan. Jan Chrzciciel, który przygotowywał ludzi na przyjście Chrystusa, czy też Jan Apostoł, umiłowany uczeń Pana Jezusa. To jest historia o innym Janie, świętym Janie Bosco, który jest znany ze swej pracy z młodzieżą. Jan urodził się w tysiąc osiemset piętnastym roku w ubogiej rodzinie w północnych Włoszech. Jego ojciec zmarł, kiedy Jan miał zaledwie dwa lata. W wieku dziewięciu lat chłopiec miał sen, który wpłynął na jego dalsze życie. W swoim śnie Jan widział walczące dzieci.
Hej, natychmiast przestańcie się bić. Tak nie można. Dosyć!
To nie twoja sprawa! Idź sobie! Dlaczego się nas czepiasz, co?
Jeśli się nie uspokoicie, będziecie mieli kłopoty.
Nie, Janie, nie w ten sposób. Więcej zyskasz miłością i życzliwością. Tylko tak nauczysz ich dobroci.
To niemożliwe. Jestem tylko małym chłopcem, a poza tym nawet cię nie znam.
Oto nauczyciel, który cię poprowadzi, moja matka. Chcę, żebyś modlił się do niej każdego dnia.
Janie, spójrz, co się dzieje, kiedy jesteś dobry. Nie martw się. Kiedyś to zrozumiesz.
Jan został księdzem i od tej pory nazywano go Don Bosco. Wkrótce zaczął pomagać chłopcom żyjącym na ulicy. Wielu z nich żyło w biedzie i nie miało rodziców ani domu. Na początku ksiądz Bosco ich nauczał, rozdawał im jedzenie i organizował zabawy. Później otworzył dla nich dom, który prowadził z pomocą swojej mamy.
Mamo, połóż się. Jest już późno, a ty pracujesz bez przerwy od świtu.
To prawda, ale ty dziś wstałeś wcześniej ode mnie. Nie jadłeś jeszcze kolacji.
Przecież muszę się opiekować tymi wszystkimi biednymi sierotami. To teraz moi synowie.
Jeśli są twoimi synami, to są także i moimi. Jest ich tak wielu. Już niedługo będziemy mieć ich setki, może nawet tysiące.
Każde dziecko jest dla Pana równie cenne. Bóg jest dobry i troszczy się o nas wszystkich. Dziękujmy Mu za to.
Ksiądz Bosco otwierał coraz więcej domów dla swoich chłopców. Otwierał również szkoły, które kształciły ich na szewców, stolarzy, budowniczych i drukarzy. Po skończeniu nauki niektórzy z chłopców zostawali przy księdzu i pomagali mu w jego pracy. Relacje między nimi oparte były na miłości i wzajemnym zaufaniu.
Słyszałeś, co zrobił ksiądz Bosco?
Co tym razem nic mnie nie zdziwi.
Poprosił naczelnika więzienia, by ten pozwolił uwięzionym chłopcom spędzić z nim dzień. A jest ich ponad setka.
Ale przecież ci chłopcy by uciekli.
Też tak pomyślałem, ale ksiądz Bosco dostał zgodę. Co więcej, wszyscy chłopcy dobrowolnie wrócili wieczorem do więzienia.
Ksiądz Bosco założył wspólnotę zakonną, której członków nazwano Salezjanami. Salezjanie pomagali księdzu w pracy z dziećmi i do dzisiaj pomagają potrzebującej młodzieży. Jana Bosco ogłoszono świętym i patronem młodzieży, szczególnie tej najbardziej potrzebującej. Miliony młodych osób doświadczyło miłości księdza Bosco i jego duchowych synów Salezjanów.